No.
Przecinek koleżeński.
Musi być uczci, uczciwy.
Uczciwe.
Przecinek koleżeński.
Koleżeński. No.
Przecinek znać języki obce.
Znać. Znać co?
Języki obce.
Języki. O.
Felcia, ty piszesz swoje dyktando?
Tak, ja zrobiłam, bo ja nie
O.
Co napisałaś?
umiem, ja nie,
Języki obce?
O.
ja nie umiem, ja nie umiem literki, tylko ja umiem tak.
Takie ślaczki.
Tak.
Okej, no.
Dobrze, to pisz. A Stasiu pisze literki? Stasio literki pisze, dobrze.
No, opcje. Ty mnie rekordujesz?
Zna... Nie, znać języki obce i mieć wiedzę. Ja robię naleśniki.
Dlaczego masz telefon?
Potrzymam. I mieć... <laughs>
Mamo! Jest.